Witam Państwa bardzo serdecznie po dosłownie dwuminutowej przerwie w sensie nagrywania odcinków. To nie wiem.
Mówi idiotka.
Razem ze mną jest mikkam, Kamkaw, kruczek prawny, trolus i tak dalej.
Jestem.
Oraz Bolson.
Siema.
No, yy, gramy sobie na boty, bo ja chcę First One of the Day, a dawno nie grałem Alistarem, więc sobie zagram. Jak widzicie, mam skina Unchained Alistar, niebieski. Bolson jest Veigarem. No i będę mu supportował, zobaczymy, co z tego wyniknie.
Nic.
No, drużyna przeciwników, jak widzimy, aż to jedyne tak...
Widzisz, ja na mida idę.
Nie idziesz, bo ktoś już chci-, no, wziął mida. Riven wzięła mida, nie może wziąć mida. Drużyna przeciwników ma cztery A P, także to będzie raczej szybkie i proste zwycięstwo, mam taką nadzieję. No. Uberslacker. Piękna niemiecka twarz. Yy... Nie wiem czemu zawsze jak widzę Riven, to mi się to kojarzy z tym. Z Craigiem. Nie mam pojęcia. Ale serio mi się kojarzy. No i biały misio. Jako biały misio. No to będzie misio na misia. Dobrze, dobrze. Ciekawe jak wygląda mój kursor w ogóle tutaj szaleje po tym na dwóch F P S-ach.
Ja widziałem. Ścina jak nie wiem.
No, ale, ale fajnie.
Nic nie widać. Ci tak pływa. Coś takiego, tylko że bardziej ścina.
No to w post.
Kowalo, a ty co? Byłeś w srebrze.
No byłem. I jestem.
No.
I ma zwycięskiego warda, wiesz jaki ten? Jaki szacun? Zwycięski ward? <laughs> To jest szacun na dzielni. Patrzcie ludzie na zwycięskiego warda. <laughs> Aż mi się... Ła, moje te ślinianki. <laughs> Już mi się ślinianki ze śmiechu wykrzywiły.
<laughs> Jaki głupi.
Dobra, dobra.
Mam pomysł. Ty będziesz...
No, prze- Witam Państwa po krótkiej przerwie. Uzna-, uznaliśmy razem z Kamkawem, Mikamem i tak dalej, że on trzyma myszkę, ja trzymam klawiaturę, także będzie się działo. Yy, co kupujesz? No nie troluj, kup ten. Weź kup ten niebieski kryształ, ten za czterysta, będę będę marnował manę, to kupuj to. <laughs> I dwa poty kup.
Idziesz na topa, Karol.
Weź kup dwa poty, nie takie.
Jakie on ma spele? I czemu ten Varus idzie za tobą?
Wybicie do góry, <clears throat> wypchnięcie do przodu i heal. No i
Co, co pierwszy? No, weź najedź na to. Ej.
To jest bardzo fajne.
No. A weź... A tu pasywka, jaką ma pasywkę? Weź daj mu pasywkę. I move through and this magic door. O. Ładnie. Mnie się podoba.
Bardzo dobry ten.
Weź to wybicie do góry. A kurde, nie chciałem tego. <laughs> Trudno.
No to jest wybicie do góry.
I krowa. Masowanie pach.
Mess with the bull and you get the horns. You can't milk those.
You deny the darkness in your soul.
Mess with the bull and you get the horns.
Power.
Te, te. Te, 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 te. Te, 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 te.
Dlaczego go snyrasz po dupie? Boże święty. Jaki głupi.
Dobra, lecimy. Zaraz będzie salwa, zaraz będzie salwa. Salwa! Mówiłem. No hopie, weź last hituj. No dobrze, dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj na nich, dawaj na nich, dawaj na nich, dawaj na nich. Jebsiny. Bitom Lux. Bardzo dobrze.
I aż uciekł.
Aż uciekła.
Nie, bo ja, ja raz hituję Q, więc czekam.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. <laughs> Dostał. E, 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 nie. Czekaj, weź, weź z byka tą. Weź byka, weź z byka! Niech nie zabij. No i dupa.
I szybko.
No.
O, no.
No co żeś zrobił? Paciu loku. First blood. <laughs> Czekaj, baknąć się trzeba, bo nas zabiją tutaj.
<laughs>
Albo potkę se użyję i gitara.
What the fuck, jak ja to zabiłem?
Dobra, leć tam za nimi.
Lecimy.
Flashnąć się?
Nie!
Nie.
Nie da rady.
Nie.
O, w żyć, minionie odejdź. Apagę. Baknąć się?
Mm, nie.
Nie.
Będziemy się healać z tego.
Łezkę bym sobie kupił.
Veigar jak się naf- nafiduje, to jest miazga.
No.
Miałem nim tysiąc A P i...
Moo. I'm cow, so I said moo.
Now I'm angry.
Moo. Po ile to to leczy?
Po sześćdziesiąt złotych.
No nie bardzo dobrze. Oto bot wredny.
Potrzebuję trzeci level.
Mu. Mu. Dawaj szybko W.
Yeah.
Żeś dał szybko.
<laughs> Bi, bi, bi!
O!
Nie mam many.
<laughs> Sobie specjalnie.
Geniusz.
Dobra, trzeba się baknąć, bo zginiemy. By. Przed krzokami. Przed krzokami.
Maksimum disrespect dla botów.
Disrespect.
Nothing can hold me back.
Tak jest, bardzo dobrze.
A teraz, żeby nie być złym supportem.
Nie kupuj ward, nie! No i kupił warda, jakiś ci. Dobra, weź dawaj mana poty na fulla, tam healu nie będziemy brać i lecimy. Dobrze.
<laughs>
Platforma zwardowana jest ok. Da się swojego miniona wy, wy, wybrzdąkać?
Nie.
Nie da się.
Nie da się.
Trudno.
Uuu. Uła. Zginął.
A tutaj nie muczy, to źle.
Hmm. Czekaj, czekaj, czekaj.
He's not doing his moo sound.
Not today.
Not today.
Chciałem Y.
Y, no masz Y.
Dobra.
Moo.
Mu.
Moo.
Mu.
Moo.
Mm.
Y włączone. No, mam tego, no. No. <laughs> On to zrobił specjalnie, ja widziałem, jak on trzymał te swoje przyciski. On czekał. Czekał na moment. Dawaj z byka tego wielkiego miniona.
Czekaj.
Masz, lecz się. Je. Bardzo dobrze. No, nie klikuj mi na spele. Ja umiem kliknąć sam. Mu.
To jest przewaga myszki. Mogę robić co chcę. Może, myszką możesz zrobić wszystko.
Biały misio, slain czerwony misio.
Mhm. Stoimy tu i czekamy. A...
Co jest? O, muszę na moment wziąć myszkę. Dobra, dobra. Nie biegnij tam, hopie. No i tak mogliśmy ubić, a tak to lipa. Headbuta se zwiększa, bo dobre. E. No i dobrze, no. Moż, moż, ciesz się. Ale dużo tu jest tych minionów, także wiesz. No ja ci, kli będę, ja ci klikał będę, jak będzie potrzeba. Nie bój się żaby. Przecież nie ma potrzeby.
Insta-klik.
What the fuck is going on?
Pasywka.
Mu.
Mm. Nie.
No co? Jak piszesz na komórce i myszki nie trzymasz?
Nie będę pisał, ja tylko patrzę, co tu jest, ja nie będę.
Muszę przez ciebie last hitować, no. Jak to jest? Shift czwórka? Nie.
Kliknij Q. No, miałeś kliknąć Q.
Nie mogłem kliknąć Q, bo było na cooldownie osiem sekund. Jak miałem kliknąć coś, co jest na cooldownie?
No mam.
Masz, uleczę cię, stworku. Nic to nie dało, ale... Zawsze coś. Ehehe. Z byka, hahara. No, czemu nie dojesz mi kliknąć? No nie rozumieć.
A tak robię.
Tyś nienormalny. Bum. Już byś chciał, książu. Nie mo tak dobrze. Tyry, ty, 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 ty.
To teraz to.
Ty, ty, ty. Co? Mu, no i zrypałeś, bo nie masz już many, hopie.
Flash!
Flash.
Q! No Q! Szybko.
No przecież ja ty umie też umie klikać. Jesteś idiotą. Zabił. Sam się zabił.
Nie te buty, szybkości.
Czemu?
Te, tak, jeszcze na szybkość jedno.
Te zrobimy.
Nie.
Czemu?
Cooldowny, na cooldowny, o.
A to już wolę na szybkość.
I z zielonym upgrade'em, żeby szybko biec. No i gites. Pra- czemu prawym nie kliknąłeś? Prawym można było. Nie, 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 nie.
No przecież klikam prawym.
Cooldown, cooldown, weź sobie na cooldowna. No to to nie działa na cooldowna.
To. Albo nie. Czekaj. Kupimy taki bardzo fajny pro item. Gdzie on jest? O. No.
I know the way.
Lol, fiderze.
Będę ci dawał lifesteala.
Mu.
Dobra, nie używaj jak nie trzeba.
Kurde, potów nie wziąłem. Rampage.
Nie mieliśmy kasy.
Ram... Varus, Uber Slacker, Uber Slacker.
Riven próbuje...
Riven też.
Riven próbuje...
Biały misio Killing Spree. Czemu ten Veigar jest szybszy od nas? No bo szybciej biegnie. On jest przed nami cały czas.
No bo on był wcześniej, ale my...
Czekaj, weź, weź, weź na miniona, żeby go do, dogonić. No i test. Mu. <laughs>
<laughs>
Not today. No przecież ja umiem klikać.
O, shutdown. Czy Varus zabije? <laughs> Widziałeś, gdzie on szczelił.
Gdziekolwiek. Nie.
Do góry. No.
No, noż, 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 kurde. Mu. Gdzie jesteś porypany? Chcesz zginąć? Ja ci ulta nie puszczę na takie głupie akcje.
Ja pierdolę, jakiego... No po coś to zrobił?
Zdynki ją.
Brawo!
No coś ty zrobił, debilu.
Leczę się.
No ale tu zaraz aż przyjdzie i cię zabije.
To z dynki wezmę.
To jest dy. O, Varus tam idzie. O P Champion. Postoimy tu trochę kasy. A, tego się.
Ej, ile?
Co?
dziewięćset trzeba.
Mhm.
To nie, to lipa.
Chodź, zrobimy tu.
Mu.
Zrobimy kampa. Zrobimy fajnego kampa. Czekaj, czekaj. Pokażę ci sztuczkę, jeżeli by się udało. Uda się? Uda się? Nie.
Nie, bo jest ciemny.
Nie, bo to musi być bliżej. Pamiętam, jak <clears throat> komuś pomagałem zrobić blue Alistarem i wybiłem poza ten, poza mur blue.
I bardzo dobrze. Wybijaj, wybijaj małego stworka. Ja tam nie umiem wybijać. No i nie.
Nie.
Nothing can hold me back.
No i G G. Bardzo interesujący odcinek.
Nie. Nie, najedź tam, ja chcę widzieć, co się dzieje.
Nic.
Nie bijcie Nexusa.
Ale to super stwory biją.
Bolson też bił, zdrajco. To nie miało sensu, co to było nagrywane. Ja w ogóle nie miałem też żadnie, nic do powiedzenia nie miałem. Ja za jakiś czas naciskałem przyciski tylko.
Szczerze, ten odcinek nigdy się nie pojawi. <laughs>
Pojawi się, ja go wrzucę. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się i cześć.